Dziękuję, serdecznie dziękuję. Chcę też serdecznie podziękować panu profesorowi Fleszerowi, kiedyś przed dwudziestu laty, ośmielę się tak powiedzieć, mojemu koledze z ówczesnego tego pierwszego Senatu. Chciałbym podziękować działaczom Niezależnego Samorządnego Związku, którzy mówili tutaj u mnie, o mnie tak miłe słowa. To wszystko dla mnie bardzo ważne, to wszystko umacnia w tym przekonaniu, że to hasło, którym się naprawdę kieruję, które nie jest tylko hasłem wyborczym, Polska jest najważniejsza, oddaje sposób myślenia wielu milionów Polaków. Oddaje sposób myślenia, który jest fundamentem tego wszystkiego, co nas buduje, co nas może budować, co nas powinno budować, co ma tworzyć tą nową Polskę, której oczekujemy, Polskę naszych marzeń, Polskę dużo zasobniejszą niż dzisiaj, dużo silniejszą i, co chcę bardzo mocno podkreślić, szanowni państwo, dużo sprawiedliwszą. Dużo sprawiedliwszą, proszę państwa, to znaczy taką, w której miejsce, w którym się ktoś urodził, tylko w niewielkim stopniu determinuje jego dalsze losy. Polskę sprawiedliwszą to znaczy taką, która uwzględnia interesy, uwzględnia poprzez państwo, poprzez jego politykę interesy wszystkich grup społecznych. I tych najmocniejszych, bo oni często tworzą rzeczy ważne, w szczególności w sferze gospodarczej, ale także i tych słabszych. I tych, którzy żyją już z emerytur, z rent, i tych, którzy wykonują ciężkie, często mniej płatne prace. O nich wszystkich Polska musi pamiętać i musi dążyć do tego, żeby ich los był coraz lepszy pod każdym względem. Ale jest jeszcze jeden aspekt tego pojęcia sprawiedliwości, szczególnie ważny tu na tej ziemi. To jest aspekt odnoszący się do podziału terytorialnego naszego kraju.
Polska nie jest równa, jeśli chodzi o poziom rozwoju różnych ziem. Polska jest pod tym względem bardzo zróżnicowana. Warszawa to dzisiaj sto sześćdziesiąt procent przeciętnej Unii Europejskiej. To poza Luksemburgiem, gdybyśmy to przenieśli na całą Polskę, oznaczałoby, że jesteśmy najbogatszym państwem w Unii, poza maleńkim Luksemburgiem, powtarzam, bogatszym od Niemiec, od Irlandii, od Holandii, bo tam jest sto trzydzieści procent. A z drugiej strony są takie ziemie, gdzie ten procent w stosunku do przeciętnej wynosi zaledwie czterdzieści, czy nawet jeśli chodzi o mniejsze terytoria, tylko około trzydziestu albo jeszcze mniej. Krótko mówiąc, są ogromne różnice. One oczywiście mają różne przyczyny, ale jeżeli spojrzeć na te dwie części Polski, wschodnią i zachodnią, to z całą pewnością przyczyną wielkiej wagi jest to, że te ziemie były niesprawiedliwie traktowane także przez poprzedni system. Tu najdłużej stawiano opór komunizmowi. Tu najmocniejsza była wiara i stąd tu płynęło najmniej pieniędzy z tej ogólnej państwowej kasy. I wyrównanie tych różnic jest nie tylko konieczne z punktu widzenia naszego przyszłego rozwoju, ale także z punktu widzenia właśnie elementarnej sprawiedliwości historycznej. My tej sprawiedliwości potrzebujemy. My musimy raz na zawsze skończyć z tym wszystkim, co niosło tamte zniewolenie. Także w tym wymiarze, w wymiarze gospodarczym. Co to znaczy? To znaczy, że trzeba realizować plan zrównoważonego rozwoju, plan, który waszym ziemiom, temu województwu, województwu lubelskiemu, podlaskiemu, a także z nieco innych przyczyn warmińsko-mazurskiemu, daje większe szanse. Powinno to dotyczyć także po odpowiednich zmianach wielkiej części województwa mazowieckiego. I myśmy, proszę Państwa, kiedy byliśmy przy władzy, taką politykę prowadzili. Te ziemie otrzymały preferencje, jeżeli chodzi o wykorzystanie środków europejskich. I to preferencje bardzo daleko idące. Tu było planowanych bardzo wiele inwestycji. Niestety znaczną część z nich nowa władza zdjęła z odpowiednich list.
I dziś, proszę Państwa, jeżeli stajemy przed tym wyborem, którego będziemy dokonywać czwartego lipca, to musimy pamiętać, że obok wyboru personalnego, który oczywiście jest zawsze ważny, jeśli wybieramy prezydenta, mamy do czynienia z wyborem programowym. Jest taka koncepcja, którą reprezentuje dzisiaj Platforma Obywatelska. No mam nadzieję, że się nie zaprze jej za chwilę, nie postawi mnie przed sądem, <laughs> która się nazywa polaryzacyjno-dyfuzyjna. I w mojej ocenie, podkreślam, w mojej ocenie, bo to tak trzeba mówić, tak prawnicy radzą, żeby nie skazywali, w mojej, w mojej ocenie, proszę Państwa, pan Komorowski jest jej zwolennikiem. Ona się tak uczenie nazywa, ale tak naprawdę jest prosta. To znaczy dawać pieniądze, inwestować tam, gdzie już teraz jest bogato, a nie dawać tam, gdzie dzisiaj jest biedniej. Znaczy wam nie dawać, dawać w kilku dużych ośrodkach w kraju. A później stąd ta dyfuzja ma to się rozpowszechniać, to bogactwo się ma rozpowszechniać. Otóż, proszę Państwa, ja nie znam takiego kraju na świecie, a trochę o świecie wiem, gdzie by się to udało, gdzie by to wyszło. W Polsce też nie wyjdzie.